Dzisiaj spotkaliśmy się na wyjątkowym wydarzeniu Szkoła Pełna Aktywności, która w Łodzi zagościła po raz pierwszy i oczywiście mamy nadzieję, że to już będzie tradycja.
Jesteśmy zachwyceni tym, że mogliśmy być gospodarzami tej fantastycznej inicjatywy, czyli Szkoły Pełnej Aktywności, i spotkały się w naszej szkole zespoły z różnych szkół, aby mogły ze sobą rywalizować i w duchu sportu przekazywać sobie to, co najważniejsze: fizyczny wysiłek i rozwijanie tego sportowego wysiłku wśród dzieci.
Robimy to po to, żeby zachęcić młode, młode, młode osoby, dzieci do uprawiania aktywności fizycznej wszelakiej. Nie musi to być sport wyczynowy. Ważne, żebyśmy się ruszali i czerpali z tego radość.
Ale bardzo dobrze się bawiliśmy. Wszystkie konkurencje nam się bardzo podobały, dzieci też są zachwycone, organizacja super.
Fantastyczna rywalizacja, dzieciaki się super bawią, poznały różne konkurencje, z którymi nigdy wcześniej też nie mieliśmy do czynienia, na przykład te kręgle fińskie.
Cieszymy się bardzo, że wzięliśmy udział. Poszło nam wyśmienicie.
Najlepsze dla mnie były skakanie w workach.
Najtrudniejsza układanie wieży i tor przeszkód.
Mi się najbardziej podobały te takie wiosła.
Jest to fajnie. Myślę, że najlepsza, mi najbardziej się chyba podobała sztafeta.
No ja myślę, że nam bardzo dobrze poszło, dwieście czterdzieści punktów, no myślę, że dobrze.
Bardzo fajna sprawa. My będziemy na pewno przyjeżdżali tutaj na takie, takie rzeczy. Jak najbardziej chcemy ich usportawiać przez właśnie takie rzeczy, jak tutaj się dzisiaj wydarzyły.
Sigma total, mega fajny, mega fajny.
Bez lekcji, bez lekcji. Bez lekcji.
Mi się bardzo podobało.